Analizując, moi drodzy, tą całą taktykę, Ramusik sam z siebie ma zupełnie inne efekty na innych przedmiotach, dlatego nie stosujemy pancerniaków, tylko stosujemy sorcery, a zamiast od razu składać item mityczny jak Jak'Sho, budujemy Thornmaila, by następnie kontynuować to Evenshroudem. Rammus odbija obrażenia w kierunku przeciwnika, więc ten efekt od razu powiększamy swoim Thornmailem, by oczywiście przeciwnicy otrzymali negatywne efekty leczenia oraz dodatkowo wzmocnić swój efekt odbijania obrażeń w kierunku wroga. Potem klikamy buty, ale sorcery, po to, żeby mieć od razu jeszcze w early game'ie punkty penetracji na przeciwnikach i to jest wspaniała taktyka, która nie dość, że ma dużo CDR-ów, przez to Rammus nie narzeka na swoje prędkościówy, bo Evenshroud dostarcza aż 20 ability haste'a. Jeszcze przypomnę, że to jest lepsza taktyka pod jakby szybsze wejście w przeciwnika i natychmiastowe one-shoty. Jak wiecie, Jak'Sho samo z siebie posiada te swoje staki, które zdobywacie wraz z przebiegiem walki. Pod głównie dłuższe walki to jest przystosowane, a ten build pod krótsze, szybsze i jakościowo bardziej lepsze wbijanie się w przeciwnika i szybkie eliminacje. Dodam również fakt, a zarazem ciekawostkę, że Jak'Sho, które bardzo często składacie w dżungli na Ramusiku, kosztuje 3200, a Evenshroud kosztuje 2300. Zaoszczędzoną gotówkę bardziej inwestujecie w siebie oraz drużynę i dzięki temu wasz Rammus nie traci swojego potencjału, nie traci jakichś efektów i tym podobnych spraw, ale zarazem świetnie sobie radzicie w teamfightach oraz nawet i walkach 1 na 1 ze względu na prosty item, czyli sorcery. Widziałeś ludzi na budowie w Łodzi? Tak, bo sam byłem, czy sam uczestniczyłem w tym festiwalu i było to na maksa przerażające. Ja wam wytłumaczę dlaczego. Zrąbali totalnie po całości, bo nie było czegoś takiego jak wejścia i wyjścia. Ludzie się na siebie rzucali, był taki gniot w tym środku miasta, że chyba cała scena oraz rzeczy pod sceną były przygotowane dla 10 tysięcy ludzi, a tam przyjechało grube 80 z tego co pamiętam po statystykach i niestety ludzie byli tak ze sobą ściśnięci, że się dusili. Większość takich rzeczy w stylu, poczekajcie chwilę, wielu koncertom towarzyszyła straż i wielu koncertom towarzyszyło pogotowie, ponieważ ludzie tacy ściśnięci po prostu mdleli. Nie dodam jeszcze, że tam było pogo co chwilę, jak ktoś sobie łamał jakieś kostki, jakieś inne sprawy, ale totalnie, totalnie ludzie po prostu odpływali. Dlatego to było wszystko beznadziejnie przygotowane, ponieważ ludzie nie potrafili się bawić, tylko myśleli o tym, jak nie zostać przygniecionym przez garstkę młodzieży i tym podobnych. Wracając do pytania, ludzie z racji tego, że był taki natłok, już zaczęli wywalać wszystkie barierki ochronne właśnie przed budową i zaczęli wchodzić na budynki, bo po pierwsze było lepiej widać, a po drugie no nikt nie miał takiego ścisku między sobą. No, takie budynki w budowie ochraniały przed deszczem i dzięki temu też ludzie mogli i się bawić, i też mogli nie zmoknąć tak jak ja, stojący pod sceną kilka godzin.
Dlatego wiem, że jest to event, którego nie wspominam dosyć dobrze. Jak od razu słyszę słowo Łódź, to mi się kojarzy z tym festiwalem, który niezbyt dobrze wspominam. Znaczy był ciekawy, ale porównując to do Woodstocka i organizacji, no to się w ogóle mija z celem. Pod Manufakturą, gdzie byłem na koncercie Strachy na Lachy, było ok. To był taki zwykły w sumie, zwykła scena pod galerią, było masę miejsca, wszyscy się pomieścili. Jeszcze w ogóle dodatkowo tam pamiętam, że chyba gościu sobie jeździł na lince, po prostu puszczał ludzi i sobie przejeżdżali przez budynki i to całkiem ciekawie, fajnie wyglądało. Natomiast zwyczajnie uważam, że główna scena to była wielka katastrofa i raczej zdania nie zmienię, a TikToki, które pokazywały ludzi na budynkach, idealnie udowadniały, jak organizacja powinna być zwolniona z realizacji tego typu festiwali. No dobra, ale my tutaj gadu gadu o takich festiwalach, a co tam u was, widzowie? Bo u mnie bardzo ciekawie ostatnio się życie zmieniło, albowiem teraz rzuciłem swoją aktualną pracę, o której wam wcześniej mówiłem na odcinkach, czyli nie jestem już analitykiem danych, a teraz jestem bezrobotny, ale stwierdziłem, że znajdę sobie nową prackę i zauważyłem, że Orange się zainteresowało obsługą klienta, więc myślę, że do takiego czegoś się nie wrzucę, bo oferowali nawet i pracę zdalną, po chyba miesiącu czy dwóch pracę u nich, także dla mnie to jest wyborna praca, nie? Bo uwielbiam pracę przy komputerze. Myślałem też nad tym, czy nie otworzyć własnej działalności opartej na produkowaniu filmów, reelsów, TikToków, jak zwał, tak zwał, dla jakichś firm albo dla jakichś osób, które chcą być, nie wiem, bardziej znani na tych serwisach społecznościowych. I tak właśnie stwierdziłem, a może by właśnie tak fajnie przycisnąć w to wszystko i się nie rozwijać, ale oczywiście zanim to rozwinę, zanim to otworzę, no trochę czasu jeszcze na pewno minie. Dobra. Dzięki za fraga, mordo. No i dobra, odpalamy się w takim razie w Kate, co? No jak nie w Caitlynkę, to w Thresha w takim razie. On chyba nie zdąży sflashować? Nie zdąży i superowo. I dobra, teraz nadchodzi okres, kiedy posiadamy statystyki 3-0. Ja bym to mógł nawet i zdajwować, bo moim zdaniem jest idealna teraz na to okazja. Także jazda, jazda, I tank. No widzicie, no samym siebie ramusikiem dive'y to w ogóle kluczowa sprawa. Nie musicie się martwić o to, czy padniecie, czy też nie do końca. Także widzicie, w niecałe 9 minut macie Thornmaila i za chwilkę przejdziemy oczywiście do sorcerów. Ależ ty się ekstrawagancko wysławiasz, a dziękuję, wiesz? Pracowałem nad językiem latami, Bardzo często pamiętam, miałem coś takiego na filmach i to nawet ludzie w komentarzach zauważali, że się jąkałem albo powtarzałem słowo po prostu. Dosłownie, jak obejrzycie sobie stare filmy, to co drugie zdanie mówiłem po prostu albo w takim sensie. I tak mniej więcej myślę, że troszeczkę się u mnie zmieniło. Czy to jest na plus, czy to jest na minus? Odpowiedź pozostawię wam w komentarzach. Mi się wydaje, że to jest plus, bo możecie mnie traktować bardziej jako taki profesjonalny podcast. Natomiast minusem jest to dla osoby, która to ogląda. Jeżeli ktoś ogląda, to czuje się, że to jest trochę sztuczne, że ja tak mówię. Przynajmniej mi się tak wydaje. Oj, ale ja cię przytulę, Fiddlestick. Wiem, że oczywiście jest tu Gwen, ale jeżeli mam możliwość zabicia od razu Fiddlesticka, no to czemu nie wychodzę? Czemu nie mam takiej możliwości, nie? A, on go zabił, dobra, nieważne. No to ja w takim razie zabijam Gwen. Prawda? Czasami trochę jak robot powtarzasz coś. No wiem i właśnie o to chodzi, że niektórzy mają takie przeczucie, no ale niestety nie zmienię siebie, nie? Niektórzy mogą mnie akceptować takim, jakim jestem, niektórzy nie. I niestety nic nie zmienię, nie zmienię ludzkości. Natomiast jeżeli chodzi o czwarty, AK piąty przedmiot, to budujcie go zgodnie z grą, jaką posiadacie. Macie więcej APK, budujecie APK, Force of Nature, Abyssal. Natomiast jeżeli ADki, to jakieś Frozen Hearty czy te Sunfire'y też są mile widziane. Więc pamiętajcie o tym, żeby zawsze patrzeć na dane wybory nawet i wyborze bohaterów i dopiero potem je kontrować. Jeżeli macie własne widzimisię i nie patrzycie na grę, no to nie życzę wam wysokiej rangi, no bo po prostu jest to matematycznie niemożliwe. Dobra. Dziewczyna pewnie siedzi obok i cię pilnuje, co mówisz. Raczej nie, ale z jej powodu trochę zamilkłem, jeżeli chodzi o ofensywę. Nie wiem dlaczego, czy to z grzeczności, czy to po prostu tak jak widzimisię. Jeżeli chodzi o takie koncerty, to słuchamy na przykład Słonia i Palucha, zwłaszcza płytę Pośród Hien. I jakoś ten język lubimy, się do niego przyzwyczailiśmy. Natomiast czy to jest pewnego rodzaju podlizywanie się, grzecznościowe te zwroty? Pewnie troszeczkę tak. Ciężko się to w ogóle wyjaśnia, wiecie? Ej, fajnie by było ich zamknąć, tylko kurde Aszka by się przydała. Ej, jak tu Aszka puści strzałę, to mamy fraga, ale jeżeli nie puszcza, no to cóż. Gościu, wjazd. Proszę. No wariacie, Erkę masz. Dziękuję. Nie wiem, to był najcięższy frag ever. Wystarczyło tylko kliknąć zwykły jeden przycisk i gościu był martwy, jak zresztą widzieliście, co nie? Dobra, Caitlynkę już zostawimy, ale zabijemy sobie tego. Talona raczej niestety nie złapiemy, bo to jest oczywiście Tony Hawk w najlepszej wersji, ale Caitlynkę można zabić. No, Caitlynka ma tylko dasha przez ścianę, ale raczej to ją już nie uratuje. Zwłaszcza jak Alistar odpali swoje full combo. Jezu, ten Alistar trafi kiedyś combo?
Dobra. To jest ten Rammus właśnie, którego kochamy. Za to, że po prostu jest. O ty chamie. A dobra, chociaż Alistar pierwszy raz trafił combo, także wspaniale. Ta się sama o mnie zabije. Co sądzisz o osobach płaczących o KS-y, a że tego killsteale? Szczerze mówiąc, ja powinienem właśnie pisać good job osobom, które mi nawet ksują, bo czasami są sytuacje, że nie da się kogoś zabić. Ja się przyzwyczaiłem totalnie do tego, że KS jest na spożytku dziennym. Jak na przykład Aszka mi teraz zabrała killa, to powinien napisać GJ, bo może nagle Talon się obudzi, może nagle dostanie jakąś Erkę Soraki czy cokolwiek i przeżyje. Natomiast ja za czasów, kiedy zaczynam grać w ligę, faktycznie to trochę denerwowało, że starałeś się kogoś zabijać, zabijać i nagle czułeś dumę, że nie wiem, to ty zadasz ostateczny autoatak, a nagle przychodzi taka Aszka i ktoś próbuje ci to zabrać. Wnerwia to, ale ja ten nerw już opanowałem. Także ja raczej nie mam takiego problemu, że ktoś mi te fragi zabiera, zwłaszcza kiedy gram tankami i mam swoją drogą najwięcej killi w drużynie, nieważne. Wiem, że to jest denerwujące, ale warto zachować nerwy na wodzy i po prostu o tym nie myśleć. Dobra, ty se puszuj. W ogóle czemu my to przegrywamy? What the fuck, ty? My naprawdę to przegrywamy. To jest smutne. O, I think we win this because I am totally nafeedowany i wszyscy się o mnie zabijać, ale dobra, mniejsza. Ile damage już zadałeś z Evenshrouda? 630. Ale oczywiście wiadomo, że to rośnie w najlepsze i będzie, zakładam, 1500 na koniec spotkania. Bo jeżeli teraz go, ile mam? 4 minuty? Może 5? No to 600 to chyba dosyć dobry wynik. Czemu nie maksujesz W, nie kumam? Bo taunt sam z siebie z Q jest znacznie lepszy, w sensie patrząc na całokształt. Q zwiększa ci mobilność i masz niższy CDR, przez co możesz częściej pędzić w kierunku wroga. Natomiast tauncik przyspiesza twoją prędkość ataku i częściej masz przeciwnika przy sobie. Przez to twoja drużyna może lepiej kogoś one-shotować, albo ty równie dobrze możesz częściej i lepiej się bić z przeciwnikiem, bo więcej autoataków mu zadasz na przykład. Jakbyś miał taunta na pierwszym levelu tak jakby, bo byś wymaksował Q oraz W, to twój taunt nie trwa 2 sekundy, kiedyś trwał to 2,25, taka ciekawostka, tylko trwałby sekundę z kawałkiem. To ludzie by, no nie wiem, reagowali, klikali heale, uciekali, zdążyliby flashować, a tak są dwa razy dłużej przy tobie i nie są w stanie zrobić nic. Po prostu muszą się w stanie pogodzić ze śmiercią albo kupować moje kursy, żeby rozumieć, w jaki sposób kontrolować taką postać i dlaczego. Jakimi konkretnymi przedmiotami. 848. I ciągle rośnie. To mi się podoba. I pyk.
Ej, w sumie to jest może głupie, ale... To jest może głupie, ale czy nie warto złożyć w tym gierkę Dark Seala? Tak patrząc na całokształt, to... Widzicie, o co mi konkretnie chodzi? Macie takiego przeciwnika i co? Tyracie go jak chcecie. Tyracie go dosłownie jak chcecie. No dobra, Talon to już mnie raczej powinien zabić. Chociaż... Ciutkę więcej hapeków i pewnie dałbym jeszcze radę go zabić. Stream idealnie do obiadku? Gościu, jest 21, to ty obiad o 21 jesz? Zastanawiam się, o której śniadanie je. Ciekaw jestem, widzowie, nawiązując teraz do tego tematu, o której wy na przykład jecie takie obiady, śniadania bądź kolacje. Bo powiem wam z ciekawości, że ja totalnie nie jem żadnych śniadań. Przyzwyczaiłem się do tego od dosłownie połowy chyba roku, że nie jem żadnych śniadań i jest mi z tym naprawdę dobrze. Dlaczego? Bo nie muszę się starać, nie wiem, na przykład ich robić. Ja zwyczajnie wstawam też o późnych godzinach, więc nie opłacało mi się inwestować w na przykład śniadania czy czasa na śniadania, bo muszę wstawać, ogarniać rzeczy i jeszcze je jeść. A tak wygłodzony jestem na przykład do godziny 13, zaczynam jeść porządny obiad i w ten sposób jestem, no co, najedzony. Tylko początkowo jesteście mega wygłodzeni, no bo oczywiście jak się przyzwyczajacie do śniadań i potem do jakichś takich wczesnych obiadów bądź późnych obiadów, nie ma to znaczenia, to może być ciężko. No to też zmienia trochę podejście, nie? Tylko też niektórzy z was zapewne jakąś dietę trzymają czy coś w tym stylu. Tylko też się zastanawiałem i pytałem z ciekawości, kto co je i kiedy. O kurde, dobra. Dobra, tutaj to już przegiąłem pałę, dosłownie. <laughs> Dosłownie i w przenośni. Też mój sen jest niezrównoważony, bo jak klasycznie ktoś idzie spać o 23, to ja idę spać o 2, aka 3 i wstaję o jakiejś 10, 11. Więc to też troszeczkę pewnie ma znaczenie. Ale mogę się mylić. Ja dzisiaj wstałem o 14. No tak, tylko wy tak wstajecie, widzowie, bo są wakacje, a ja mówię bardziej o tym fakcie, że ja wstaję tak już od dobrych kilku lat. I to nie ze względu na to, że mam szkołę czy coś. Ja wstałem o 6:30. Ło kurde. No to wyższa szkoła chyba. <laughs> Wyższa szkoła robienia hałasu. Kurde. Dobra, I'm live. Sam siebie build prezentuje bardzo dobrą jakość obrażeń, jak możecie spojrzeć. Tyle, że grając już bardzo długo Rammusem przez okres kilkunastu lat w Lola, stwierdzam, że tabiki, jeżeli się ich nie ma, są bardzo mocno odczuwalne w buildzie, bo bardzo często odbijaliśmy te obrażenia, mniej nawet i otrzymywaliśmy obrażeń, a tutaj no te hapeki troszeczkę bardziej nam spływają. Kij z tego, że faktycznie też kosztem tego, że zadajemy więcej obrażeń przeciwnikom, Ale no, if you know what I mean. Troszeczkę ten efekt tankowatości jest zaniżony. O, mogę tak to powiedzieć, zaniżony to dobre słowo. Dobra widzowie, jesteście teraz świadkami, jak Rammus full buildem niszczy turret. Bo patrzcie, to też jest znaczące, że za pomocą Erki, jak widzicie te 174 obrażenia, to to są właśnie obrażenia skierowane w turret za pomocą Erki. Także ciekawostka, jeżeli chcecie pushować, chcecie split pushować, no to klikacie Erkę obok tureta. Już rozumiem, dlaczego swoją drogą TheBaus uwielbia tą taktykę stosować na topie, ponieważ Rammus sam siebie, jak widzicie, jest turbomobilny, przez to ciężko się go eliminuje i każdego dive'a możecie zakończyć sukcesem. Te trzy lowki na bocie. Massacration, dobra, wierzę w to. Dobra, tu jest jeden. Ten pewnie przeskoczy, znając życie, przez ścianę. No i teraz doganiamy ciebie, wariacie, gdzie ty jesteś? No jest trzeci. Dziękuję bardzo. Ej, w sumie, może pentę uda się zdobyć? No może pentę nie, ale kwadrę chociaż. Ej, fajny ten Ramusik. Jakby nie patrzeć, damage jest, HPki są, CDR oczywiście też, bo jest aż 55 punkcików. Każda AD carry się o was zabija, no widzicie, ja praktycznie klikam W i ta Caitlynka sama się o siebie zabija, także ja uznaję tego Rammusa jako pewnego rodzaju sukces i polecam wam tą taktykę TheBausa również stosować na swoich rankedach, bo widzicie, jeżeli na moich rankedach działa, to na waszych zapewne też. Przejdźmy do podsumowania. I to idealnie udowadnia, widzowie, że tanki to asasiny. Change my mind. 36 tysięcy damage'a w 32 minuty jako tank, a assassin robi dwa razy mniej. Jeżeli chodzi o damage taken, no to oczywiście na Rammusie też prawie że największy jest to współczynnik, ponieważ rzecz jasna jesteśmy tankiem, przez to i dużo tankujemy, i dużo damage'a zadajemy. Tutaj macie podsumowanie całego buildu, którego wam serdecznie zalecam kopiować, żeby właśnie kierować wasze rozgrywki. Subskrybujcie po więcej, lajkujcie materiał dla zasięgów oraz częściej wpadajcie na moje transmisje na żywo, gdzie nagrywam tego typu content. Do zobaczenia następnym razem.